Mocno wysłużony obiekt należący w przeszłości do klubu sportowego Agro-Kociewie od lat wymaga remontu. Miasto postanowiło ten problem częściowo rozwiązać, decydując się na przeprowadzenie termomodernizacji dawnej hali Agro-Kociewia oraz przyległych do niej budynków.
Jesteśmy na etapie postępowania przetargowego, które ma na celu wyłonienie wykonawcy termomodernizacji budynku Agro-Kociewia, który jest tutaj przed nami. Termomodernizacja będzie polegać na dociepleniu ścian budynków, jak również docieplenia dachu, wymiana stolarki okienno-drzwiowej, jak również wymiana instalacji odgromowej, a także będzie wymiana instalacji ogrzewania CO na nowe. Planowany termin rozpoczęcia robót przewidziany jest na początek października. Zakończenie całości robót planowane jest w połowie grudnia tego roku.